Cześć, tu Piotr z Peter's Technology, witam serdecznie. Tak jak zapowiadałem na Twitterze, mam wreszcie dla Was przegląd wersji Minecrafta na Windowsa dziesięć. Aby taką wersję sobie zdobyć, należy wejść, yy, należy wejść na yy, account kropka mojang kropka com. Tam, tam się zarejestrować, jeżeli nie macie jeszcze konta Mojangowego, potem połączyć z kontem Minecraftowym, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. No i później będzie link do otrzymania gift code'a do sklepu Windowsowego. I dzięki temu otrzymujemy Windowsa dziesięć, znaczy Minecrafta dla Windowsa dziesięć w wersji beta za darmo, a nie za czterdzieści cztery złote. Niektórzy mówią, że ta wersja bardziej im przypomina Pocket Edition niżeli, niżeli pełnoprawnego Minecrafta. Ja się z tym nie zgodzę. Jest, ma ona, jakby jest ona dużo, jest ona czymś więcej, dużo więcej niż, dużo więcej niż Pocket Edition, natomiast, natomiast też no, jest to trochę mniej, ale zaznaczam, trochę mniej niż wersja pełna Minecrafta. A zaraz powiem wam, o co dokładnie chodzi. Tak wygląda menu. W menu mamy tutaj możliwość wejścia na stronę na temat, na temat, możemy, można zasugerować jakiś pomysł dotyczący aplikacji, jakiś zgłosić błąd i tak dalej. Tutaj mamy wybór języków, tak jak się pewnie spodziewacie, języka polskiego nie ma. Tak więc nie, nie ma po co tam wchodzić. Tutaj możemy sobie zmienić swojego skina i co ciekawe jest to, znaczy ciekawe jest to, że ta gra jest zintegrowana z tą aplikacją Xbox w Windowsie dziesięć. Co to znaczy? Znaczy to tyle, że nie możemy wykorzystać swojego skina z Minecrafta tego zwykłego, tego powiedzmy desktopowego, tylko musimy stworzyć sobie jakby nową postać, czy też skorzystać z postaci ze swojego niku i swojej postaci, którą mamy w tym, tym, tym Xboxie. Ciekawe jest, znaczy ja tutaj akurat nie, nie wybrałem sobie tej nazwy, tylko to mi automatycznie wygenerowało. Nie jestem jakimś szczególnie komputerowo-rozrywkowym graczem, no i dlatego, dlatego nieszczególnie po prostu chciałem, znaczy no, nie wybrałem sobie żadnego niku, mam inny generalnie, ale to taki mi wylosowało, a więc przy nim zostałem. Klikamy sobie tu, możemy dostosować sobie, na przykład możemy być Alexem, możemy być Steve'em, możemy sobie załadować swój plik z grą, z grą, ze skinem, albo możemy skorzystać z pakietów City Folk albo Town Folk. Na przykład tu możemy stwierdzić, że chcemy być leśniczym, tak? I jesteśmy leśniczym. Ale trochę ma dziwny uśmiech ten leśniczy, więc ja wybieram sobie tego standardowego Steve'a.
Ok, no y, osiągnięcia zapisywane są w aplikacji Xbox, opcji jest trochę mało w porównaniu ze standardowym Minecraftem desktopowym, no i skiny przed chwilą widzieliście. Wejdźmy w Play. Tutaj mamy oczywiście ten single player, czyli po prostu nasze światy. Realms to są serwery, które, które mm, są hostowane, czyli wiadomo, są w jakiś sposób postawione u, przez, przez firmę Mojang specjalnie dla swoich klientów, którzy płacą za to, żeby taki serwer tam stał, dostają adres, mogą na niego wchodzić, jeżeli nie potrafią albo na przykład nie mogą z jakichś różnych przyczyn stworzyć sobie własnego serwera, albo po prostu chcą mieć do niego, chcą mieć dostęp do serwera dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu i mieć adres, tak więc jest to po prostu wygodne dla tych, którzy, którzy mają akurat no, kasę, żeby, żeby sobie coś takiego sprawić, taki serwer własny gdzieś tam w chmurze. No i przyjaciele, czyli to są po prostu, to jest gra multiplayer, inaczej mówiąc. Polega to na tym, że przyjaciel może sobie po prostu udostępnić swoją grę single player dla nas, ponieważ z tego co wiem jeszcze nie ma dedykowanej aplikacji serwerowej, czyli nie możemy sobie po prostu postawić serwera na jakimś innym komputerze i z niego, do niego się podłączyć i grać z przyjaciółmi, no bo po prostu czegoś takiego jeszcze nie ma. Próbowałem się podłączyć tutaj do, do serwera zwyk-, zwykłego, który postawiłem dla wersji desktopowej Minecrafta, no nie ma takiej możliwości. Dobrze, więc stwórzmy sobie nowy świat, nazwiemy go Peter's Technology, ale tutaj, um, słuchajcie, niespodzianka, ponieważ e, możemy dopisać tylko do Technolo, a więc zrobimy tech, bo olo, jolo, no jednak wybieramy tech. E, tutaj możemy wybrać sobie typ gry, ja wybieram sobie survival, przetrwanie, Seeda możemy wpisać P T, jak Peter's Technology. E, tutaj możemy sobie wybrać typ świata, płaski, stary, czyli zgaduję, że nie wiem, w stylu dawnego Minecrafta i nieskończony. Typ gry, tryb gry i tworzymy sobie świat. Powiem wam, że y, gra jest niezwykle szybka w porównaniu z, y, w porównaniu z tą wersją desktopową, w sensie bardzo szybko ładuje światy, bardzo szybko sama się ładuje, włącza i to jest zdecydowanie na plus dla niej. E, dobrze, tak wygląda, że tak powiem, świat minecraftowy dla Windowsa dziesięć. Nie różni się w sumie niczym, na pierwszy rzut oka przynajmniej, od tego, tej wersji, tej wersji desktopowej. Znowu ciężko to czasami rozróżnić, w sensie ta, to nazewnictwo czasami ciężko ogarnąć. Tutaj mamy jakieś tam woda na bagnach wygląda w ten sposób, woda w tym biomie standardowym wygląda w ten sposób. Tutaj gdzieś mamy takie ładne gradientowe przejście, bo możemy sobie nawet, o, pokażę jak to przechodzi, prawda, to jest ciemniejsza woda i tutaj nagle jest taka niebieściutka. No, fajnie to wygląda całkiem, mm, można to tak zaobserwować. Mm, ok, jeżeli chodzi o biomy, to generalnie jest całkiem sporo mm, już w tej grze zostało, o tutaj widać ładnie ten gradient, Całkiem dużo w tej grze zostało już zaimplementowane z tego Minecrafta desktopowego. No po prostu ja szczerze powiem, na, tak jak mówię, no przez te kilkadziesiąt pierwszych minut, kiedy zainstalowałem sobie tą grę, nieszczególnie odczułem jakoś wielką różnicę. Właściwie nawet nie odczułem chyba żadnej, bo mamy i podwójne trawy, i podwójne kwiaty, te nowe kwiaty, mamy na przykład biom, e, biom, zobaczcie tutaj, e, brzozowy las, mamy te duże drzewa, e, tam, prawda, ten biom brzozowy las, e, na wprost, o, tutaj lepiej widać, widać. No a pierwszą rzeczą, którą wypadałoby w Minecrafcie zrobić, no to wypadałoby jakieś drzewo ściąć. E, aha, problemem, zobaczcie, tutaj może lepiej będzie widać na ziemi. E, już nie... Może nie. O, już nie biegnę, a cały czas jakby y, gra myśli, że, że biegnę i cały czas zostawiam za sobą te, te różne mm, cząsteczki, a jak skoczę, to skaczę do przodu, mimo tego, że nie trzymam w ogóle strzałki do przodu, nie? Jak widać. O. Także to jest błąd i no wiadomo, zdarzają się takie błędy. Okej, mm, tak więc teraz zetnę to jedno drzewo, zrobię sobie jakiś kill-off. E, tam widziałem wioskę, mm, wioskę N P C-ów i, i sobie po prostu do niej podejdę i, i gdzieś tam przeczekam do nocy, żeby pokazać wam, że są też potworki tutaj, są i są takie, których byśmy się spodziewali. Mm. No dobrze, korzystając, słuchajcie, z tych kilku minut, kiedy, kiedy właśnie jeszcze, jeszcze tej nocy nie ma, no pokażę wam, pokażę wam tutaj można takie, tutaj można tych kamieni trochę wykopać. Pokażę wam jeszcze menu, ponieważ tak wygląda menu samej gry, opcje i tutaj możemy sobie dostosować głośność, poziom trudności, możemy sobie dostosować ustawienia kontrolera, no i grafika, czyli tutaj od razu możemy na bieżąco obserwować, jak się zmienia. To jest ciemniejszy, jaśniejszy, prawda, jasność. Tutaj możemy sobie, jak daleko mamy render distance, jak daleko, tutaj widzicie, już jest mgła na górze gdzieś tam. E, o, bo możemy sobie zrobić na pełny, ogromny dystans. Jak widać, bardzo szybko się to przestawia, szybciej niż w tej standardowej wersji, więc znowu duży plus. F O V, czyli ta perspektywa, czy też pole widzenia, to jest trochę aż, aż za, za mocne jak dla mnie. E, tak zostawiam pełny ekran, no i dużo innych rzeczy. E, znaczy właśnie, no trochę ich tam jest, natomiast nic dalej nie ma, także, także to jest wszystko, co, co dostajemy w menu. E, ok, powrót do gry i słuchajcie, jeszcze mm, dla fanów, e, dla fanów, e, którzy, którzy lubią sobie patrzeć, jak ich komputer sobie radzi z Minecraftem i wciskają F trzy, żeby sprawdzić ilość klatek na sekundę, no niestety będą zawiedzeni, ponieważ tutaj nie jest to możliwe. Jedyne F-ki, które działają, to F jeden, czyli ukrywa H U D-a i, i ukrywa rączkę, czy też aktualnie trzymany blok, i działa F pięć, zmiana perspektywy mm, widoku postaci, prawda? Tak więc tylko te, te dwie, te dwa F-y działają, żadne robienie screenshotów F dwa nie działa, żadne sprawdzanie ilości F P S-ów F trzy również nie działa.
Tak więc no, jest to trochę bo, bolesne dla części pewnie, ale no tak to wygląda i tak to już będzie. Dobra, mamy crafting table, jak widzicie, interfejs craftowania jest, jest taki sam, no raczej nic innego by nie zrobili, e, prawda? E, dobrze, więc pierwszy kilof drewniany. Oczywiście wszystkie osiągnięcia, tak zwane achievementy, no to są, e, Windows nas o tym informuje, że do, do takowy dostaliśmy odpowiednim dźwiękiem, odpowiednim powiadomieniem w prawym dolnym rogu ekranu, tak samo jak te powiadomienia możemy również zobaczyć w centrum powiadomień, czy też w aplikacji Xbox. Dobra, trochę tych kamieni już wykopałem. Eee, tutaj nawet by było ładne miejsce, żeby się osiedlić, natomiast jakby mi na tym nie zależy, żeby teraz się osiedlać, tylko, tylko żeby wam pokazać, jak ta gra wygląda. I mamy też te kamienie nowe, czyli ten, ten dioryt, to jest akurat, mamy też andezyt, mamy, mamy granit, także że pełne, że tak powiem, pełen serwis już w tej wersji beta. Aha, no i jeżeli właśnie zauważyliście, to tutaj ilość bloczków, które, które mamy dostępne, nie jest, nie jest wyrażana przez dużą cyfrę w prawym dolnym rogu, ale przez mniejszą cyfrę w lewym górnym rogu. No taka mała zmiana, która, szczerze powiem, no najprawdopodobniej no, nikt tego nawet nie zauważy, ale ja jestem dość dociekliwy i właśnie no, zwróciłem na to w pewien sposób uwagę. Dobra, przejdźmy do tej wioski, tych, tych całych ludków. Ciekawe, czy tutaj już no nic nie widać, żadnych potworków, słuchajcie, to przejdziemy się do tej wioski i tam coś, coś w nocy powinno się wreszcie pojawić. A noc się chyli, no słońce powoli chyli się ku zachodowi, tak więc, tak więc możemy spodziewać się nocy już niedługo. Przy okazji coś sobie zjem, bo mam już tylko trzy kurczaczki dostępne. Czy też, co to jest? Łódko, nóżka. No w każdym razie tylko trzy. Um, akurat trochę zboża, a na szczęście mają, e, mają ludzie w wiosce. To skorzystam z ich dobrodziejstwa. Ach, zbierają. Dobra, jest, jest, super. O, marchewkę mają, to świetnie. E, mm, precyzja to moja tutaj powala dzisiaj. Tak czy tak, marchewki są super, bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Będzie co jeść, mam nadzieję. Mm. Dobra, tak więc jedzmy marchewkę. Sobie uzupełnimy kurczaczki marchewką. O, widzicie, wszystkie kurczaczki zaraz będą dostępne. Super, mamy wszystkie kurczaczki. Okej, mm, tak czy tak. Mhm. No, wioska tutaj jest, mamy też trzcinę cukrową, hodują sobie. Człowiek nie, to akurat dziko rośnie. Okej, okej, okej. Wejdźmy sobie do tej wieży, popatrzmy na zachód słońca romantyczny i, yy, i, i, i poczekajmy na jakieś potworki, a ja sobie w tym czasie zrobię jeszcze mieczyk.
Bo wypadałoby jakiś chociaż jeden mieć. Ja tak mówię, tutaj nie będę się jakoś w jakieś wielkie walki z nimi, że tak powiem, jakieś wielkie boje wdawał. Tylko chcę wam pokazać, że potworki są i że rzeczywiście można je zabić, także, także no właśnie. Dobra. No to popatrzmy na ten piękny zachód słońca. No jeszcze nie zachód, dobra. La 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 la. La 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 la. Może to gdzieś przyspieszę. Otóż to, tak więc słońce zachodzi, zaraz po, pokażą nam się nasi długo wyczekiwani goście. O, księżyc wschodzi, słońce zachodzi. Dzień tutaj trwa dziesięć minut w Minecrafcie też tak samo jak i w tym desktopowym. Tak więc to się nie zmienia. No właśnie. Tam kurczaczek sobie chodzi, ale to już niedługo, niedługo do, dołączą do niego jakieś inne. O, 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 jak widać jest jeden zombie, prawda? Mamy szkielet, również kogoś jeszcze nam niesie. O, już jeden kolejny zombie, kolejny zombie, nawet mały tam jest, słuchajcie, o, ale malutki. No właśnie, tutaj pająk może jakiś by się pojawił, albo jakiś creeper, bo żeby wam udowodnić, że są. Są tu jakieś może już. One będą teraz do mnie chodzić, nie? Tak, one próbują się dostać. One, a, bo one mogą wybijać te drzwi, co nie? Zaraz tu mi wejdą, kurczę. O, udało mi się wejść. Hmm, hmm, hmm. Ciężka sprawa. Dobrze, no zobaczymy, jak mi tu wejdą. Najwyżej jest tutaj zdzielę. Konkretnie. Okej. Mm, o, idą kolejne. A że one wiedzą, gdzie mnie szukać, nie? Ciekawa sprawa. Dobra, słuchajcie, ja to schodzę. Prawda? Yy, no i teraz wypadałoby jakoś je ukatrupić. Natomiast się trochę boję, że jak je tutaj, o, tu wpuszczę, to się role odwrócą. Ale dobra, no idziemy na całego. No właśnie. Kolejne dwa. Teraz mnie jakiś creeper zjeli z tyłu albo pająk, bo ja wiem, że tak się dzieje czasami. Dobra, dzięki. O, ten mnie próbuje teraz. O, dobra, jest. Kolejny. Teraz idziemy dalej, słuchajcie. Idziemy dalej. Można je skaleczyć, nie? Ciekawa sprawa. Może mnie zauważy jeszcze. O. O. Gin, koleżko. Dobra, super. Dzięki wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli macie jakieś komentarze, jakieś swoje przemyślenia na temat Minecrafta w wersji dla Windowsa. Ojej, creepy villager, proszę państwa. Jeżeli macie jakieś swoje przemyślenia na temat Windowsa dziesięć, to na temat Minecrafta dla Windowsa dziesięć, to oczywiście zapraszam do sekcji komentarzy. Jeżeli wam się film podobał, oczywiście dajcie łapkę w górę, jeżeli nie, no to również możecie dać łapkę w dół, natomiast prosiłbym o wyjaśnienie wtedy dlaczego, ponieważ lubię zawsze się poprawiać i, i, i robić swoje filmy coraz lepiej. Tak samo również zapraszam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnego materiału i zapraszam również do właśnie zapoznania się z innymi materiałami na moim kanale. Dzięki bardzo, do zobaczenia, cześć!